Wybrany, to co Bóg zamierza uczynić w twoim życiu, jest zbyt wielkie, by pozostało ukryte. W tej chwili dokonuje się niebiańskie uwolnienie. Aniołowie zostali posłani, niewidzialne drzwi się otwierają, a Pan ogłasza: to teraz. Wszystko, co wydawało się zablokowane, zaraz ruszy z siłą, której wróg nie będzie w stanie powstrzymać. Nie jesteś tu przypadkiem. Ten film to boskie wezwanie. Podczas gdy świat śpi, Duch Święty budzi tych, którzy zostali wybrani na ten czas objawienia. To, co teraz usłyszysz, nie jest zwykłym przesłaniem. To duchowe potwierdzenie. To samo niebo przypomina ci, że Bóg nadal pisze twoją historię i nie zapomniał żadnej z obietnic, które ci złożył. Są chwile w wędrówce, gdy cisza Boga wydaje się zbyt ciężka, a serce zaczyna zastanawiać się, czy coś jeszcze jest dla nas przygotowane. Ale Duch Święty tchnie w tej chwili. Nadchodzi coś, co jest większe niż myślisz. On przygotowywał cię w ciszy, gdy nikt nie widział. Gdy inni szli naprzód, On cię strzegł. Gdy wielu o tobie zapomniało, On cię naznaczył. Czułeś to, prawda? Ten niepokój w sercu, to przeczucie, że coś się porusza, choć na zewnątrz nie ma znaków. To Duch Boży wzywa cię do nowego. Stary cykl się zakończył. To, co kiedyś było pustynią, teraz zaczyna kwitnąć. To, co było ciszą, zamienia się w dźwięk spełnianej obietnicy. Kiedy Bóg decyduje się przemówić, nie potrzebuje pozwolenia. Wchodzi na scenę z autorytetem i przełamuje to, co było zablokowane. Zmienia scenerię, rozrywa więzy i przemienia niemożliwe w świadectwo. Czyni z nieprawdopodobnego scenę dla swojej chwały. To moment profetyczny. Nie tylko po to, by słuchać, ale by rozeznawać. Duch mówi, że trwa przemeblowanie. Rzeczy, które były nie na swoim miejscu, są teraz ustawiane na nowo przez moc Najwyższego. Czas oczekiwania dobiega końca. Kawałki zaczynają się układać, a to, co wydawało się stratą, teraz okazuje się częścią planu. Bóg porusza wody. A jeśli to słyszysz, to dlatego, że On chce, abyś wiedział. Nic nie poszło na marne. Każda łza, każda noc bez odpowiedzi, każda zamknięta drzwi, wszystko to było częścią procesu, który doprowadził cię tutaj. On przygotował cię, byś mógł udźwignąć ciężar tego, co teraz jest uwalniane. Pan otwiera porę objawienia dla wybranych, porę, w której to, co ukryte, stanie się widoczne, a to, co było tajemnicą, stanie się świadectwem. To, co wydawało się ciszą, teraz staje się głosem. Głosem Boga, który mówi: jestem z tobą, nie opuściłem cię, ja tylko cię przygotowywałem.
I tak to, co było ukryte, zaczyna się objawiać. Obietnica, która wydawała się odległa, zaczyna nabierać kształtu. Czas oczekiwania zamienia się w czas żniw, bo kiedy Bóg decyduje się objawić, nic nie może tego powstrzymać. Teraz przygotuj swoje serce. Duch Święty zaraz otworzy twoje duchowe oczy, byś zobaczył, co zawsze było dla ciebie przeznaczone. Cel, który był strzeżony od początku i który teraz zostanie objawiony przed tobą. Bóg nie zapomniał, co ci obiecał. Nawet gdy cisza wydawała się ogłuszająca, On działał w miejscach, których twoje oczy nie mogły dostrzec. Każda strata, która cię zraniła, każda zamknięta drzwi, każda zwłoka, która sprawiła, że wątpiłeś, nic nie zostało zmarnowane. Pan formował cię w sekrecie, przygotowując grunt pod coś, co mogło rozkwitnąć tylko po bólu. Są obietnice, które nie mogą narodzić się w pośpiechu. Złoto nie jest oczyszczane bez ognia, a naczynie nie jest formowane bez nacisku. Gdy płakałeś, Bóg pisał. Gdy pytałeś, On planował. Gdy czułeś się zapomniany, On cię ukrywał. Nie po to, by cię pozbawić, ale by cię chronić. Bo są cele, które dojrzewają tylko w ciszy wiary. Duch Święty mówi: widziałem, jak dźwigałeś ciężar, którego nikt nie rozumiał. Widziałem, jak stałeś mocno, gdy wszystko wokół ciebie się waliło. Widziałem, jak oddawałeś to, co kochałeś, nie rozumiejąc dlaczego. A dziś pokazuję ci, co było ukryte. Nie opuściłem cię, przygotowywałem cię. Każda łza była cegłą w budowie twojej wiary. Każde pozorne opóźnienie było lekcją zaufania. To, co wydawało się karą, było w rzeczywistości treningiem. Bóg prowadził cię wąskimi ścieżkami, by poszerzyć twoje zrozumienie. Sprawił, że szedłeś przez pustynię, by nauczyć cię polegać na obłoku. Kazał ci czekać nie dlatego, że zapomniał, ale dlatego, że przygotowywał coś zbyt wielkiego, by mogło być dostarczone przedwcześnie. Teraz niebo otwiera księgę twojej historii i mówi: nadszedł czas objawienia. Wszystko, co było ukryte, zostanie zrozumiałe. To, co wydawało się niesprawiedliwe, stanie się świadectwem. To, co było łzami, zamieni się w duchową władzę. Nie przeszedłeś przez to, co przeszedłeś, na darmo. Przeszedłeś, bo Bóg ufał ci na tyle, by szlifować twoją wiarę. Obietnica nie umarła, została tylko zachowana na odpowiedni czas. Duch Boży tchnie na ciebie i mówi: zdejmuję zasłonę, pokazuję ci, co przygotowałem.
To, co nadchodzi, jest większe niż sobie wyobrażałeś. Trenowałem cię, byś mógł unieść ciężar chwały, która nadchodzi. Pan oddzielił cię nie po to, by cię izolować, ale by cię dojrzał. Bo to, co nadchodzi, jest zbyt wielkie dla niedojrzałych serc. To, co Bóg zamierza umieścić w twoich rękach, wymaga głębokich korzeni, jasnej wizji i niezachwianej wiary. I to właśnie zbudował w tobie, gdy nikt nie widział. Duch mówi, teraz jest czas widoczności. To, co objawiłem ci w sekrecie, zostanie potwierdzone publicznie. To, co narodziło się w intymności, rozkwitnie przed narodami. To, co cię upokorzyło, uczyni cię odniesieniem. To, co cię zraniło, sprawi, że uzdrowisz innych. Twoja wiara przestanie być teorią, stanie się świadectwem. To, co było niewidzialne, teraz będzie widoczne. To, co było ciszą, teraz stanie się dźwiękiem. To, co było oczekiwaniem, teraz staje się spełnieniem. Niebo wkrótce potwierdzi przed wszystkimi to, co Duch objawił ci w ukryciu. Jeśli to przesłanie porusza twoje serce, wyobraź sobie rozpoczynanie każdego ranka od intymnej rozmowy z Jezusem. E-book Kawa z Jezusem został stworzony właśnie po to, 31 dni spotkań ze Słowem, głębokich modlitw, wyzwań wiary i objawień, które przemieniają dzień. To nie tylko książka, to codzienne zaproszenie, by usiąść przy stole z tym, który zna twoje serce, a dodatkowo otrzymasz 2 super bonusy całkowicie za darmo. Ale uwaga, edycja ograniczona. Link, by zapewnić sobie egzemplarz, znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Nie odkładaj tego na później. Jezus już na ciebie czeka. Są cierpienia, które rozumieją tylko wybrani. Gdy Bóg ma wielki plan, nie formuje wojowników na polach wygody. Przygotowuje serca w ciszy, szlifuje duszę w samotności, uczy wiary pośród burz. Dlatego były okresy, gdy czułeś się zapomniany, bez kierunku, bez odpowiedzi. Ale to, co wydawało się porzuceniem, było tylko procesem, boskim treningiem dla celu, który miał nadejść. Gdy wielu widziało, jak upadasz, Bóg widział, jak jesteś oczyszczany. Pozwolił na odrzucenia nie po to, by cię upokorzyć, ale by oczyścić cię z ludzkich zależności. Zamykał drzwi nie po to, by cię ograniczyć, ale by chronić przed tym, co mogłoby odciągnąć cię od przeznaczenia. Są rany, które Bóg dopuścił tylko po to, by wydobyć z ciebie siłę, której inaczej by nie było. Duch Święty mówi teraz, nie straciłeś nic, co byłoby istotne dla mojego planu.
Nie zostałeś zapomniany, zostałeś zachowany. Izolacja była warsztatem, w którym Bóg budował w tobie duchową odporność, która teraz cię podtrzymuje. Cisza była językiem, którym nauczył cię słyszeć niewidzialne. Straty były szkołą, w której nauczyłeś się, że to, co istotne, nie mierzy się tym, co posiadasz, ale tym, co nosisz w sobie. Były chwile, gdy wszystko wydawało się walić, a mimo to pozostałeś nieugięty. Nie dlatego, że byłeś silny, ale dlatego, że Bóg podtrzymywał cię niewidzialną siłą. To On podnosił cię w nocach, gdy nikt nie widział. To On chronił cię przed decyzjami, które zniszczyłyby twoją przyszłość. To On osłonił cię przed tym, co wydawało się okazją, ale było rozproszeniem. Wszystko współdziałało, nawet to, co bolało, nawet to, co uważałeś za stratę. Bo Bóg jest mistrzem w przemienianiu ruin w fundamenty, pustyń w przejścia, bólu w duchową władzę. Próba, która sprawiła, że płakałeś, jest tą samą, która teraz upoważnia cię do uzdrawiania. Wróg myślał, że pustynia cię zabije, ale to tam Bóg karmił cię manną. Czas treningu nie był stratą, był inwestycją. Pan cię doskonalił, rozwijał, dojrzewał dla tego, co nadejdzie. On wie, że serce bez korzeni gubi się, gdy wieje wiatr chwały. Dlatego, zanim cię wywyższył, nauczył cię, jak mocno stać w nim. A teraz Duch mówi, czas przygotowania się zakończył. To, co rodziło się w sekrecie, jest gotowe, by się narodzić. To, co było niewidzialne, zaczyna się objawiać. To, co było oczekiwaniem, zamienia się w spełnienie. Faza niepewności kończy się, gdy wiara dojrzewa, a twoja wiara dojrzała. Przeszedłeś przez ogień, ale nie spłonąłeś. Przeszedłeś przez próbę, ale wyszedłeś silniejszy. To, co wcześniej wydawało się chaosem, teraz okazuje się boskim wzorem. Nic nie poszło na marne. Każda pora miała cel. Każda łza była zasiana i teraz stanie się żniwem. Wszystko współdziałało, by doprowadzić cię tutaj, na próg nowego czasu, do punktu, w którym obietnica zaczyna się spełniać. I to w tym punkcie Bóg zamienia proces w nagrodę. Bo gdy naczynie jest gotowe, garncarz nie zostawia go dłużej w ukryciu. Stawia je na widoku, by wszyscy zobaczyli efekt jego pracy. Czas ekspozycji nadszedł, a to, co niebo przygotowało, by objawić przez ciebie, będzie niemożliwe do ukrycia. Zanim przejdziemy dalej, jeśli to przesłanie rozpaliło coś w tobie i czujesz wezwanie, by pomóc nieść je innym, Możesz zostać członkiem kanału. Zyskasz dostęp do spersonalizowanych emotikonów i ekskluzywnych filmów dla członków. Twoja darowizna pomaga nam kontynuować budowanie tej świętej przestrzeni. Możesz też zostawić darowiznę jako Super Thanks. Każde ziarno zasiane tutaj staje się częścią cudu kogoś innego. Twoje wsparcie to nie tylko pomoc finansowa, ale akt amplifikacji energii. Mistyczne uzasadnienie darowizny. Wszystkie darowizny są przeznaczane na utrzymanie kanału i tworzenie nowych filmów. Jest moment, w którym niebo powstaje i mówi dość. I ten moment nadszedł. Wszystko, co wcześniej wydawało się zablokowane, zaczyna się poruszać, a to, co było zamknięte, otwiera się przed twoimi oczami. To, co wydawało się opóźnieniem, teraz okazuje się doskonałym czasem. Łańcuchy, które cię ograniczały, są rozrywane. Mury, które cię otaczały, upadają. Bo gdy Bóg decyduje się działać, żadna ludzka siła, żaden duchowy opór, ani żadna wrogość nie może tego powstrzymać. Duch Święty porusza to, co wcześniej było niemożliwe. To, co przez długi czas wydawało się poza zasięgiem, teraz zbliża się z nadprzyrodzoną łatwością. Wiatr ducha wieje na twoją korzyść. Modlitwy, które wznosiłeś w ciszy, teraz wracają z odpowiedzią. Obietnice, które wydawały się zapomniane, budzą się do spełnienia. Tak jak morze rozstąpiło się przed Mojżeszem i lud przeszedł po suchej ziemi, tak Bóg otwiera drogi tam, gdzie wcześniej były tylko bariery. Posłuszeństwo, które podtrzymywało cię w trudnych czasach, teraz staje się kluczem do nowej fazy. Pan przemienia opór w przejście, pustynię w kierunek, ciężar w cel. Uwolnienie Boga nie jest dyskretnym wydarzeniem, to potężny ruch. Gdy On działa, atmosfera się zmienia, umysł odnawia, a duch się wznosi. To jakby niebo powiedziało, teraz nic cię nie powstrzyma. Stare drzwi się otwierają, pojawiają się boskie połączenia, a wszystko zaczyna współdziałać dla postępu. To, co wcześniej było nie, staje się teraz tak. To, co było blokadą, staje się impulsem. Fala łaski została uwolniona. Niebo przestawia okoliczności, by dopasować cię do tego, co zawsze było dla ciebie zarezerwowane. To, co wydawało się zagmatwane, zaczyna mieć sens. To, co wydawało się stracone, zaczyna być przywracane. Bo uwolnienie Boga nie tylko rozwiązuje to, co przed tobą, ono odkupuje nawet to, co zostało z tyłu. Duch mówi do ciebie, nie patrz już na to, co było, patrz na to, co robię. Zdejmuję ciężar przeszłości i popycham cię ku celowi.
Rozpraszam plany wroga i ustalam moją drogę przed tobą. Twoja godzina nadeszła. Obietnice nie są już tylko słowami, są rzeczywistościami w ruchu. To, co wcześniej było odległą wizją, teraz jest bliskim spełnieniem. To, co było nadzieją, teraz jest żniwem. To, co było marzeniem, teraz jest świadectwem. Pan mówi, wchodzę na scenę, a tam, gdzie twoja siła nie sięga, działa moja chwała. Idę dalej niż prosiłeś, dalej niż wyobrażałeś, dalej niż marzyłeś. Jestem Bogiem uwolnienia, a gdy mówię, nic nie może się oprzeć. Niebo ogłasza, twoja pora ograniczeń się zakończyła. Teraz jest czas przejścia, pomnażania, widoczności. Wszystko, co wróg próbował powstrzymać, zostanie użyte do napędzenia. A to, co cię zraniło, zostanie przemienione w znak duchowej władzy. Tak jak Egipt musiał uwolnić lud Boży, tak to, co cię trzymało, będzie musiało cię puścić. Tak jak Jordan rozstąpił się przed Jozuem, wody, które blokowały twój postęp, rozdzielą się. Bo to, co jest w ruchu, nie jest ludzkim dziełem, to boska interwencja. Pan mówi, nie bój się, idę przed tobą. To, co teraz się otwiera, nie zostanie ponownie zamknięte. To, co uwolniłem, nie zostanie ci odebrane. A gdy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że wszystko, co wydawało się opóźnieniem, było przygotowaniem do tej właśnie chwili, momentu, w którym Bóg postanowił działać dla ciebie. Bóg nie tylko cię błogosławi, On cię odbudowuje. Wszystko, co zostało złamane, zniszczone, przerwane lub zapomniane, jest przywracane Jego własnymi rękami. To, co wróg próbował ukraść, Pan zwraca pomnożone. Ale Boża odbudowa idzie dalej, niż oczy mogą zobaczyć. Zaczyna się w środku, w duchu, w sercu, w umyśle. Bo zanim zmieni scenerię, On zmienia istotę. Boska odbudowa jest pełna. Leczy rany, których czas nie mógł uleczyć, usuwa wspomnienia, które ciążyły jak łańcuchy i odnawia nadzieje, które wydawały się martwe. Gdy Bóg odbudowuje, nie przywraca rzeczy takimi, jakimi były, przemienia je w coś nowego, czystego, oszlifowanego przez ból i wiarę. Duch Święty szepcze, podnoszę cię nie tylko po to, by cię wznieść, ale by uczynić cię żywym świadectwem mojej wierności. Ludzie, którzy widzieli, jak upadasz, zobaczą teraz blask odnowy. Ci, którzy widzieli, jak płaczesz, zobaczą żniwo twoich łez. Spojrzenie, które widziało słabość, zobaczy władzę. Twoja obecność będzie niosła pokój, siłę i światło, bo ten, kto przeszedł przez ogień z Bogiem, nigdy nie wraca taki sam. Odbudowa, którą czyni Bóg, nie ma na celu ukrycia przeszłości, ale odkupienia bólu, który w niej był. To, co cię zraniło, teraz staje się twoim przesłaniem. To, co cię obaliło, teraz staje się twardym gruntem twojej wiary. Łaska przemienia ruiny w świadectwo, a to, co wydawało się końcem, staje się punktem zwrotnym historii. Pan mówi: odbudowuję twój dom, twój umysł, twoje relacje, twoje finanse i twoją wiarę. Tchnę życie w to, co wydawało się stracone. Przywracam kolory tam, gdzie były popioły. Ubieram cię ponownie w nadzieję. Wkrótce ludzie zobaczą różnicę. Zobaczą pokój na twoim obliczu, stanowczość w twoich słowach, blask w twoich oczach. I zrozumieją, że to nie pochodzi od ciebie, pochodzi ode mnie, mówi Pan. Twoje świadectwo będzie mówić samo za siebie. Nie będziesz musiał niczego udowadniać, bo sama obecność Boga będzie twoją obroną. Ci, którzy widzieli, jak tracisz ducha, zobaczą twoje duchowe zmartwychwstanie. Ci, którzy w ciebie wątpili, zobaczą spełnienie obietnic. Ci, którzy powiedzieli skończyło się, zobaczą, jak Bóg mówi zaczęło się. Bo to, co Pan czyni, jest doskonałe i On kończy w tobie dzieło, które będzie widziane, odczuwane i uznane. Twoje imię będzie pamiętane nie z powodu upadków, ale zwycięstw. Twoja historia będzie opowiadana nie przez straty, ale przez zmartwychwstania. To, co było wstydem, stanie się świadectwem. To, co było ciszą, stanie się dźwiękiem uwielbienia. A gdy zapytają, jak to się stało, twoja odpowiedź będzie prosta i potężna. To był Bóg. Bo człowiek może próbować odbudowywać rękami, ale tylko Stwórca może odbudować z chwałą. Odbudowa, która nadchodzi, nie będzie częściowa, będzie całkowita. To, co się złamało, zostanie połączone z celem. To, co się straciło, zostanie zastąpione czymś lepszym. A to, co wydawało się odległe, stanie się rzeczywistością przed twoimi oczami. Duch mówi do ciebie, to jest czas, w którym twoja historia staje się żywym dowodem mojej wierności. To ja cię podtrzymywałem, a teraz ja cię wywyższę. Świadectwo, które z ciebie powstanie, będzie mostem dla innych, którzy wciąż wędrują po pustyni. Twoje życie stanie się odpowiedzią. Twój głos pocieszeniem, twoja podróż kierunkiem. Niebo się raduje, bo nadszedł czas odbudowy. To, co było ukryte, jest objawiane. To, co zostało skradzione, jest zwracane, a to, co wydawało się końcem, dopiero się zaczyna pod nowym światłem, światłem wierności Boga. Błogosławieństwo, które nadchodzi na twoje życie, nie jest kropką, To początek nowego celu. Wszystko, co Bóg na ciebie wylał, cała uzdrowienie, cała odbudowa, cała mądrość, nie przyszły tylko po to, by cię wypełnić, ale by cię przemienić w kanał Królestwa. To, co płynie od Boga w tobie, musi przepływać przez ciebie. Namaszczenie, które cię dosięgło, musi teraz dosięgnąć innych przez twoje życie. Duch Święty oddzielił cię i teraz cię posyła. Mówi, podniosłem cię, byś był odpowiedzią tam, gdzie jest ból. Byś był światłem tam, gdzie jest ciemność. Byś był mostem tam, gdzie jest rozdzielność. To, co kiedyś było twoją słabością, teraz staje się twoją władzą. To, co cię zraniło, teraz staje się twoim narzędziem. Ręce, które kiedyś wznosiły się w błaganiu, teraz staną się narzędziami uzdrowienia. Świat jest głodny nadziei, a Bóg wybrał cię, byś był jej nosicielem. Powołał cię, byś był odblaskiem Jego łaski, kanałem Jego miłości i świadectwem Jego wierności. Ludzie nie potrzebują tylko słyszeć o Jezusie. Muszą zobaczyć Jezusa w tobie. Muszą poczuć Jego obecność w twoim współczuciu, w twoim słowie, w twojej cierpliwości i w twojej wierze. Nie ma większej misji niż żyć jako żywy przejaw miłości Boga. I to jest to, do czego Duch cię zaprasza. Być naczyniem, które przelewa. Bo to, co Bóg czyni w tobie, nigdy nie jest tylko dla ciebie. Zawsze jest po to, by dosięgnąć innych przez ciebie. Są ludzie na krawędzi rezygnacji, którzy powstaną, gdy usłyszą twoją historię. Są serca zranione, które zostaną uleczone przez twoją empatię. Są mroczne ścieżki, które zostaną rozświetlone przez twoją obecność. To, co Pan robi z tobą, jest częścią znacznie większego planu, duchowego ruchu, który zaczyna się w tobie, ale nie kończy się na tobie. Jesteś odpowiedzią, jesteś narzędziem, jesteś częścią ciała Chrystusa w działaniu. A gdy to zrozumiesz, zobaczysz, że prawdziwa obfitość nie polega tylko na przyjmowaniu, ale na służeniu. Nie tylko na posiadaniu, ale na dzieleniu się. Nie tylko na posiadaniu błogosławieństw, ale na byciu błogosławieństwem. Bóg podnosi cię jako ambasadora Królestwa. Daje ci zasoby, ale także odpowiedzialność. Daje ci dary, ale także cel. Czyni cię prosperującym, nie po to, byś gromadził, ale byś pomnażał. To, co trafia do twoich rąk, jest teraz ziarnem, nie końcem. Jest kanałem, nie składem. Duch mówi do ciebie, To, co ci powierzyłem, dziel. To, czego cię nauczyłem, ucz. To, co cię uzdrowiłem, użyj do uzdrawiania. To, co ci objawiłem, głoś. To jest misja wybranych. Nieść obecność tam, gdzie jej brak. Nieść wiarę tam, gdzie jest rozpacz. Nieść pociechę tam, gdzie jest samotność. A czyniąc to, Bóg będzie cię podtrzymywał na poziomach, jakich nigdy nie doświadczyłeś. Bo kto żyje dla Królestwa, nigdy nie żyje w niedostatku. Strumień łaski jest ciągły. Im więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz. Im więcej uzdrawiasz, tym bardziej jesteś uzdrowiony. Im więcej błogosławisz, tym bardziej jesteś błogosławiony. Świat potrzebuje głosów, które mówią z miłością i autorytetem. A Bóg mówi, że twój głos będzie jednym z nich. Nie ma znaczenia przeszłość, błąd czy strach. Gdy On cię wzywa, On cię także uzdalnia. A wszystko, co jest potrzebne do wypełnienia twojej misji, już jest uwalniane z nieba. Wkrótce zrozumiesz, że nic nie było przypadkowe. Ani ból, ani cisza, ani zwłoki. Wszystko było przygotowaniem do tego posłania. Zostałeś uzdrowiony, by uzdrawiać, pocieszony, by pocieszać, błogosławiony, by błogosławić. A gdy będziesz szedł w tej misji, obecność Boga będzie twoją tarczą, siłą i kierunkiem. Królestwo potrzebuje ciebie w ruchu, bo to, co jest w tobie, nie może już być powstrzymane. Duch Boży cię namaszcza i posyła. Teraz to, co było próbą, staje się celem. To, co było bólem, staje się przeznaczeniem. To, co było pustynią, staje się posłaniem. A niebo się raduje, bo syn, który został odbudowany, jest gotowy, by przemieniać innych. Wybrany, niebo postanowiło objawić to, co było ukryte. Obietnice Boga nie są już w zawieszeniu, są uwalniane teraz. Czas przygotowania się zakończył, cykl oczekiwania dobiegł końca, a pora objawienia się rozpoczęła. Pan porusza to, co było zablokowane, przyspiesza to, co było powolne i wydobywa na światło to, co zostało zasiane we łzach. Duch Święty ogłasza: nie mogę już ukrywać tego, co przygotowałem dla ciebie. Bramy obfitości się otworzyły. To, co wcześniej wymagało wysiłku, teraz płynie z łaską. To, co było niedostępne, teraz staje się otwartą drogą. To, co wydawało się odległe, jest umieszczane w twoich rękach. Obecność Boga porusza się przed tobą, prostując krzywe ścieżki i wyrównując doliny.
Czas żniw nadszedł. To czas honoru, restytucji i widoczności. To, co było ukryte, będzie widziane. To, co było małe, zostanie pomnożone. To, co było obietnicą, stanie się rzeczywistością. Bóg nie tylko cię pobłogosławi, uczyni cię żywym znakiem tego, że Jego wierność nie zawodzi. To jest moment, by się ustawić. Podnieś głowę, wyrównaj serce i idź z wiarą. Bóg wzywa cię, byś wyszedł z ukrycia i zajął miejsce, do którego byłeś przygotowany. Nie ma już czego się bać, bo sam Pan zapewnia ci zwycięstwo. Mówi, nic nie powstrzyma tego, co zacząłem. To, co zasadziłem w tobie, rozkwitnie na oczach świata. Wróg próbował opóźnić, ale nie mógł unieważnić. Próbował zmylić, ale nie mógł wymazać tego, co Bóg napisał. Próbował uciszyć, ale nie mógł zagłuszyć tego, co Bóg powiedział. Teraz niebo ogłasza. Nadszedł czas objawienia. Moja chwała będzie widoczna w tobie. Obietnice żyją. Aniołowie są w ruchu. Atmosfera duchowa jest wyrównana. A wszystko, co wydawało się odległe, zaczyna się objawiać w twojej rzeczywistości. Bóg mówi, sprawiłem, że niewidzialne działało na twoją korzyść. Teraz zobaczysz na własne oczy to, w co zawsze wierzyłeś w swoim sercu. Wiatry zmieniły kierunek. Atmosfera wokół ciebie została przemieniona. Niebo postanowiło, że nadszedł czas. A gdy niebo decyduje, nic nie może się oprzeć. Więc z wiarą ogłaszaj, to, co Bóg we mnie zaczął, On dokończy. To, co obiecał, On spełni. To, co powiedział, zamanifestuje się, bo Pan jest wierny, a Jego słowo nigdy nie wraca puste. Twoja historia nie kończy się bólem, ale chwałą. Twoja podróż nie kończy się stratą, ale pełnią. To, co nadchodzi teraz, jest tak wielkie, że sam Bóg postanowił już tego nie ukrywać. Polub, zasubskrybuj i napisz w komentarzach wierzę. Każde napisane słowo to duchowe ziarno, które aktywuje ruch w niewidzialnym. To, co nadchodzi, jest tak wielkie, że sam Bóg postanowił już tego nie ukrywać.